Stan pandemii spowodował chwilowe wyhamowanie gospodarcze. Wiele firm wstrzymało lub ograniczyło swoją działalność. Rząd wprowadził jednak szereg możliwości, które pomogły wielu przedsiębiorcom. Są to między innymi tak zwane tarcze antykryzysowe. Wprowadzono zwolnienie z podatku, ulgi na przykład związane z podatkiem od nieruchomości czy w spłatach należności, świadczenia postojowe, dofinansowanie części kosztów prowadzenia działalności, dofinansowania wynagrodzeń pracowników pod warunkiem oczywiście stałego zatrudnienia pracowników czy bezzwrotne pożyczki. W powiecie wejherowskim przedsiębiorcy bardzo szybko uzyskali pomoc.
Urząd Powiatowy, Urząd Pracy obsłużył ponad jedenaście tysięcy wniosków na mikropożyczki. To daje łączną kwotę ponad pięćdziesięciu trzech milionów, a więc tyle osób skorzystało już z tej nisko oprocentowanej mikropożyczki i jest możliwość, że ona może być nawet umorzona. Ponadto osoby prowadzące jednoosobową działalność również mogły skorzystać z dopłaty do wynagrodzenia i tutaj złożono ponad tysiąc wniosków dla tych osób prowadzących jednoosobową działalność i wypłacono już ponad dwa miliony złotych. Jeżeli chodzi o mikroprzedsiębiorstwa, małe i średnie przedsiębiorstwa, to również te firmy składają wnioski na bieżąco do Powiatowego Urzędu Pracy i one są na bieżąco sukcesywnie rozpatrywane. Ponad osiemset takich wniosków wpłynęło. To jest na dofinansowanie wynagrodzeń oraz składek od nich naliczanych i tym mikro, małym i średnim przedsiębiorstwom na dzień dzisiejszy wypłacono już ponad sześć i pół miliona złotych.
O refundację i pomoc do wynagrodzeń dla pracowników ubiegają się również organizacje i stowarzyszenia.
Wypłacono ponad dwadzieścia trzy miliony złotych. Są to ogromne pieniądze, także w ramach tych kolejnych tarczy na bieżąco były wnioski do Urzędu Pracy składane i środki wypłacane. W sumie jest to już ponad osiemdziesiąt milionów złotych na powiat wejherowski.
To nie jedyna forma pomocy. Urząd Pracy wspiera przedsiębiorców i osoby bezrobotne poprzez dodatkowe szkolenia online i tym samym wypłacane są środki z funduszu szkoleniowego. Pomimo licznych obaw związanych ze wzrostem stopy bezrobocia możemy uspokoić. W powiecie wejherowskim jest na zbliżonym poziomie do analogicznego okresu w ubiegłym roku.
Stopa bezrobocia w naszym powiecie kształtuje się na analogicznym poziomie jak w okresie roku ubiegłego. Wzrosła minimalnie w poprzednim miesiącu o zero przecinek trzy punkta procentowego, ale też wpływają nowe oferty pracy. Na dzień dzisiejszy mamy sto czterdzieści cztery oferty pracy, to są głównie pracownicy budowlani, pracownicy gastronomii, sprzedawcy, a więc pracownicy fizyczni.
Coraz więcej wydawanych jest zaświadczeń dla cudzoziemców, którzy w naszym powiecie podejmują pracę.